Wyjątkowy duet instrumentalny można było podziwiać podczas ostatniego koncertu w Dębickiej Szkole Muzycznej. Wybitna skrzypaczka Anna Prucnal oraz utalentowany pianista Julian Stanny zagrali utwory Ludwiga van Beethovena, Szymanowskiego, Brahmsa. Był to prawdziwy popis wirtuozerii i pięknej muzyki w mistrzowskim wykonaniu. Anna Prucnal jest absolwentką Dębickiej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w klasie skrzypiec Agaty Bubisz. Obecnie jest studentką Akademii Muzycznej w Krakowie. Swoje umiejętności szkoli pod kierunkiem profesor Kai Danczowskiej.
To jest zawsze wspaniałe uczucie tutaj grać, zawsze tutaj jestem bardzo miło przyjęta. To jest ogromna przyjemność dla mnie tutaj po prostu występować. Zawsze możemy liczyć na ogromne wsparcie pani dyrektor, tutaj nauczycieli.
Skrzypaczka wraz ze swoim kolegą z uczelni, Julianem Stanym, pianistą z klasy fortepianu profesor Marioli Cieniawy-Puchały, przygotowują się do Międzynarodowego Konkursu Kameralnego w Łodzi.
Marzenia artystyczne są takie, żeby występować w jak najlepszych salach, prawda? No ale do tego droga trudna i zazwyczaj poprzez konkursy. Konkurs jest niebywale stresującą rzeczą, niebywale. Jest to oczywiście okazja do sprawdzenia się w często obszernych, dużych repertuarach. Jest to też możliwość zagrania z orkiestrą, jak i również zaprezentowania się gronu wybitnych profesorów.
Ewa Trojan, dyrektor Zespołu Szkół Muzycznych imienia Krzysztofa Pendereckiego, jest dumna z osiągnięć absolwentki Anny Prucnal.
Ania już w pierwszych klasach widać było, że to jest wyjątkowa uczennica, bardzo zdolna, bardzo utalentowana. Kształciła się przez wszystkie lata w klasie pani Agaty Bubisz. Te początki właśnie Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia uważam, że są bardzo, bardzo ważne. Wtedy zachęcamy dzieci najpierw do muzykowania, a później niektórzy z nich stają się muzykami i właśnie muzyka, gra na instrumencie jest dla nich nie tylko zawodem, ale wielką pasją. Tak jest zapewne w przypadku Anny Prucnal.
Utalentowana skrzypaczka wspaniale też śpiewa i kształci swój głos w Szkole Muzycznej drugiego stopnia.
Nie ukrywam, że muzyka to jest moja największa pasja.
Oczywiście skrzypce, które pielęgnuję od dziecka, tutaj zaczynając w tej szkole, teraz w Akademii Muzycznej im. Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie, w klasie ukochanej pani profesor Kai Danczowskiej. No, pojawił się u mnie też śpiew, który no, jest, tętni u mnie po prostu w środku, bije serce oczywiście do niego, więc oczywiście kształcę się w szkole <laughs> muzycznej na śpiewie klasycznym. Wszystko zobaczymy po prostu. Na pewno nie rezygnuję z muzyki, na pewno będę coś myśleć, na pewno coś będę kombinować i myślę, że kiedyś będę mogła zaprezentować też Państwu od tej drugiej strony.
Mówi, że sukcesywnie spełnia swoje marzenia.
Moim największym marzeniem było dostanie się do klasy pani profesor Kai Danczowskiej. A tak to spełniam, marzenia się nie spełniają, tylko marzenia trzeba spełniać, więc mam nadzieję, że one po prostu na bieżąco będę realizować. Jestem też otwarta na różne pomysły, więc mam nadzieję, że to co najlepsze to przede mną dopiero.
Duet znakomitych muzyków oczarował dębicką publiczność.